Jasne, że idę. Nie wiem, ile razy byłem na pielgrzymce, po prostu idę i tyle. Najbardziej mi się podoba to, że mogę poznać e, drugiego człowieka. Dla mnie na pielgrzymce najtrudniejsza jest e, zła pogoda, a szczególnie deszczowa. Mnie osobiście pielgrzymka uczy e, pracy nad sobą. W tym roku wybieram się na S D M do Lizbony, ale po powrocie e, lecę od razu na pielgrzymkę. Po prostu nie wyobrażam sobie wakacji bez pielgrzymki. I nie wyobrażam sobie pielgrzymki, wakacji bez... Boże, jak?
Wakacji bez pielgrzymki.
<laughs> Pielgrzymki.
Jezu, no kocham normalnie.
Pielgrzymki bez wakacji.
Wakacji bez pielgrzymki.